Siema widzowie w kolejnym materiale na tym kanale. Jak widzicie, znowu jest Clash Royale. No. Już nawet teraz nie patrzyłem na te wyświetlenia, powiem, że jest ponad liczbę, ile powinno być. Więc no. Jak zwykle trzy gierki będą. Nie więcej, nie mniej. No to zaczynamy. No i spróbujemy wbić 2100 pucharków. Jej. No to oczywiście Archer Knight. Knight, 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 Knight. O, idź pan. Idź pan. Dobra, rozwaleni. Oho, no to Wizard będzie trochę wkurzający. Ej, ale za to kilka tych na szczęście. Dobry Wizard. Spróbuję, zobaczymy, czy Kanon da radę, nie dał rady. Kurka, no weźcie, zatrzymajcie, dobrze. Straciłem trochę HP, ale on, w sumie on mniej, bo ja mam na wyższym poziomie. Mini Pekka nie zjedzie, no. A ja rozwalę ją. Hog Rider, Hog Rider, nie no kur... Czemu? Czemu szkieletonsy? Nie no, oni są jacyś dziwni, naprawdę. Oni są Dobra, już wiem, oni są uzależnieni od szkieletonów. Okej, dobra. Już to wiem. To... Mamy dowód. Oni są uzależnieni od szkieletonów na tym poziomie. To już wiemy. Czyli pamiętajcie, jak macie tyle pucharków, nie, miejcie kontrę na szkieletony, bo oni je uwielbiam. Tak jak jakiś takie coś, jak taki zielony coś, co lubią specyficzni ludzie. Nie będę mówić jaki, bo nie powinienem. No i po dupie to ja dostałem. Noż, co to jest? No czemu ty w Archerku? O Boże, czemu? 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 Wytłumaczcie mi! Od kiedy w Archerki? Archerki? Wizarda, Wizarda! Czego nie rozumiecie? Ja pierniczę, czemu one mają mniej niż 5 IQ te postacie w tej grze? Od kiedy w Archerki się bije najpierw? Ja PD, ja PD. Co oni robią? No mam do... Nie. Dobrze.
Dobrze. No ale nieważne. No już nieważne. Dobra, dobra, skupmy się. Jak? Jaki to ma sens? Jaki to ma sens? Srajcie się tymi Hog Riderami! Ja rozumiem, że jesteście uzależnieni od... Nie, przepraszam, od szkieletosów i Hog Ridera. Może ja wymienię na przykład z tego Knighta na Hog Ridera. No chyba trzeba by tak, bo oni są uzależnieni. Uzależnieni. Ja pidi. To co tutaj mam? Gianta podstawię, haha, niech tłuczą. Nie już się ten... Dobra, on przyblokował przynajmniej. Przynajmniej ten grubas przyblokował i coś zrobił, ale no co to ma być? Weźcie się, opanujcie! Ja pierniczę. O co wam chodzi z tymi szkieletonami? Weź go rozwal już mi. No dobrze, dobrze. I co? No oczywiście, ja pierdzielę. A ona zamiast rozwalić wieży, to oczywiście ich, jak wie, no. Czemu one mają ujemny iloraz inteligencji? Jakbym ja decydował, co one robią, mini Pekka już by dawno rozwaliła tą wieżę. Ale nie, po co? Atakować łuczniczki, które ci zabiją w pizzy. Kurczę. No nie rozumiem tych postaci, one są dziwne, nie, nawet nie powiem jakie. Bo nie chce mi się. Ale są bardzo dziwne. A idź pan już! No. Katastas. Pamiętajcie, jak gracie na Katastasa, grajcie tylko... Okej. No i? No i co? Zadowolony z siebie? Zadowolony z siebie? Ja się wkurzy. Nie! Czego oni nie rozumieją? Co, Gianta, bo już jest bez sensu, kurde. I na Hog Ridera wymienię, bo się nie da. Jak mi się Hog Riderem spodoba grać, to będę Hog Riderem grać.
No dobra. To jest. No czemu? Uzależnieni! Opanujcie swoje uzależnienie, bo skończycie nie powiem jak. A tu się wiesz, że są uzależnieni. Dosłownie każdy. Dobra, jak będzie mnie stać, to wysyłam <laughs> Hog Ridera i piernieczę. Hog Rider! Dobrze! Tak powinni robić wszyscy. Dobrze! To ja już rozumiem, czemu Hog Rider. Ja pierdziu! Oż. Nie no, co to ma być? Ja nie wiem, no nie wiem. No nie wiem, no oni grają tylko. Ja pierniczę. Czemu oni muszą takimi ligami grać? Przepraszam bardzo. Tak, zasypiemy sobie szkieletonami, to oczywiście będzie bardzo fajna gra. No i dobra, już Baby Dragon, okej, Baby Dragon ten, ale przemilczę to po prostu, bo się nie szkoda komentować. Ja pierdzielę, no! Co to ma być? No idź pan, dobra. No już odwalcie tą wieżę. Dobrze. Brawo, brawo. Nobla dajcie, Nobla mu dajcie, no. Tak, Nobla, tak. Brawo, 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 brawo. To już chyba wiem, jakich ludzi najbardziej nienawidzę na tym świecie. Serio teraz będzie tylko spamić tymi, żeby mi zniszczyć drugą wieżę? Serio? Nie wstyd ci? Boże, no weźcie! A, oczywiście na wieżę budynki. No weźcie, idźcie z tym. Nie, nie wiem, może powinienem zmienić w ogóle swój team. No bo jak chcemy teraz, no. Jeszcze co, rozwalimy drugą wieżę. Super, kurczę.
No i mam 2000. Jupi. A idź pan. Nie powiem w co. I co, na to samo będziesz grać? Ja nie wiem, może też powinienem taki team jak oni zrobić. To wie, wywalić z archerki, czy to, co tam wywalić. Super, normalny gracz, nie spamił też szkieletosami. Może to wygram? Nie, to już nie wygram. Czy ja wiem, czy to wygram? Nie wiem, nie zapowiadam. Co oni z tym mają? Come on. Dobra, ale na szczęście dodałem im więcej. Jeśli naprawdę tak będzie, to ja mam szansę to wygrać. O panie, to będzie szok. Dobra, kanon odciągnie uwagę. Albo nie odciągnął. No czemu to jest wszystko takie drogie? No, na razie wygrywam. Mówię tu o ci, bo mam mniej HP na wieżyczkach, a później, jak już jeszcze minie później czas, no teraz na pewno, to po prostu liczy się i spada HP wieżyczką, aż któraś wieżyczka po prostu nie zniszczy się. A, bo on stawia za, żeby rozdzielić ich na dwie grupy. Ale to jest bez sensu, przecież taka armia nic nie zrobi. No są na strzała. No. To już mam jakąkolwiek kontrę na nich. Jej. Dobrze, że one... A, chyba, że wszyscy dostali. Właśnie one będą bić w to, spróbują trochę zranić. No i? Przecież mini P.E.K.K.A ci rozwali w 5 sekund. No, a tutaj damy Knighta. Brawo, no. Ej, dobra, tak szczerze na takich ludzi mogę grać, bo oni przynajmniej mają rozum i nie spamią szkieletonami. I on by powiedział, no, pewnie on ma... Dobra, nieważne. Ale no kurka, no, czemu oni tymi szkieletonami tak spamią? Nie rozumiem, czy one są jakieś OP, czy to oni są jacyś dziwni. Oczywiście nie użyłem mojej kontry przed chwilą. Wygrałem, brawo. Jej, straciłem 30 pucharków, no.
A maksymalnie mogłem 60. Bardzo dobry wynik. Bardzo. Nie wiem, dlaczego ja czasami powtarzam słowa kilka razy. Znaczy, ja to robię chyba dlatego, ponieważ jak jest jakiś hałas lub coś, to po prostu żebyście wy tego nie słyszeli. Ja nie wiem, czy nie wolicie słyszeć tego niż trzy razy powtarzane to samo. Za co to? To fire... Gdzie jest w ogóle fireball? O, tu jest mój fireball ulubiony. Ukochany. Którego od dawno nie używam. To jeszcze używałem. Chyba no. No to tyle z tego odcinka. No niestety nie udało nam się zdobyć pucharków, bo mamy mniej nawet. No ale no, tak czasami bywa, no. Więc do zobaczenia w następnym materiale.